Hej, cześć kochani, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z gry Medieval Dynasty. Słuchajcie, w tym odcinku zrobimy sobie takie małe omówienie mapy. Stwierdziłem, że przejdę się troszkę po mapie, żeby wam pokazać, jak ona wygląda. Podzielę się z wami także opinią, moim zdaniem, jak ta mapa jest zrobiona, czy mi się ona podoba, czy nie. W tle będzie mój gameplay, będę sobie chodził, coś tam robił. Na to raczej nie zwracajcie mocno uwagi, bo to jest rzecz, która raczej gdzieś tam będzie po prostu taką rzeczą poboczną. Natomiast jeżeli chodzi o to, co chcę wam pokazać, to głównie będę wam to pokazywał w formie przebitek, które gdzieś tam w międzyczasie dla was porobiłem. Chcę, żebyście mogli się troszkę z tą mapą zapoznać. Ja ją zwiedziłem praktycznie całą. Nie wszystko będę chciał wam pokazać, bo, bo też nie ma takiej konieczności. Fajnie, jakbyście mogli sobie też sami pewne rzeczy poodkrywać, ale na pewno będę chciał się z wami podzielić tym, co udało mi się odkryć i jakie są moje wrażenia z tego, bo moim zdaniem, jeżeli chodzi o mapę, to gra jest bardzo fajna. Czy gra? Mapa, gameplay, rozgrywka, jak zwał, tak zwał. Ale zanim przejdziemy do samego odcinka, przypomnę wam tylko o ocenieniu tego, tego materiału, o zostawieniu subskrypcji na kanale, jeżeli chcecie więcej moich materiałów, a także o skomentowaniu, co wam się podobało, co nie. Może wy też podzielicie się ze mną jakimiś fajnymi informacjami. Ale teraz już wracając do samego sedna. Słuchajcie, powiem wam szczerze, pochodziłem trochę, pozwiedzałem, widziałem na forach, widziałem pod innymi materiałami, masa z was pyta się, jakie są najlepsze miejsca, gdzie dobrze zacząć, gdzie najlepiej jest zrobić wioskę, jakie jest najlepsze miejsce. Słuchajcie, moja opinia jest taka, cieszcie się grą tak jak chcecie, grajcie sobie tak jak chcecie, bo nie ma czegoś takiego jak najlepsze miejsce. Najlepsze miejsce to może być miejsce, które wam się najbardziej podoba, które jest fajne pod względem krajobrazu, które jest fajne pod względem ułożenia, może jest bardziej płaskie, może jest bardziej wyboiste, może gdzieś jest obok wodospad, jakieś jezioro, może gdzieś na przykład macie, macie jelenie, może jakieś inne zwierzęta. Bardziej zwracajcie uwagę na to, czy wam się to po prostu podoba, czy nie, bo patrząc się na zasadzie dajcie mi jakiegoś tipa na miejsce fajne, to niekoniecznie będzie to. Zaufajcie mi naprawdę, e, robiłem już kilka razy wioskę, Da się, oczywiście, że da się. Słuchajcie, no bardzo prosty przykład, widzicie sobie teraz. O, bardzo fajny kawałek płaskiego terenu. No tutaj po prostu budowa będzie bezproblemowa. Dodatkowo mamy dojście do wody, czyli pewnie kaczuszki, jakieś rybki, nie rybki, nawet sobie o odpalimy, zobaczymy, bo chyba tu już wcześniej byłem, chyba wszystko mi się odkryło. Gdzie to są zwierzaki? O, słuchajcie, mamy ptaszki, to są gołąbki z tego co widzę tutaj po legendzie. No, chyba ryb tutaj nie odkryłem, może ryb tutaj akurat nie ma, ale odkryłem kaczuszki właśnie. Ale prawda jest taka, że nie zwracajcie aż tak uwagi na to, jakie miejsce jest najlepsze, tylko właśnie po prostu cieszcie się, starajcie sobie to zaplanować tak jak chcecie. Wiadomo, że czasami jest łatwiej, czasami jest trudniej. Jak wybierzecie całkowicie płaski teren, no to w ogóle nie będziecie mieć problemów, ale to też nie na tym polega urok tej gry. Planujcie sobie, jak chcecie, żeby wasza wioska wyglądała. Na pewno planujcie to z wyprzedzeniem, bo wierzcie mi, że później możecie mieć tak jak ja, <laughs> może wam zabraknąć miejsca, może możecie mieć większe problemy z budową. Później będziecie musieli tą wioskę przenosić, tak jak ja też to zrobiłem w mojej pierwszej serii. No, czemu nie mogę strzelić? Oj, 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 czekajcie, bo mam kolegę tutaj do, do pokonania. Ja na razie gram na trybie zablokowanym, czyli e, nie schodzi mi życie, nie schodzi mi energia. Na razie chodzę sobie, tylko to sprawdzam. Oczywiście jak będzie seria, to będziemy grali już normalnie, e, więc na to akurat mówię, nie zwracajcie uwagi. Ale tak, miejsca są piękne. Moim zdaniem twórcy bardzo się postarali, jeżeli chodzi o mapę. Mamy bardzo klimatyczne e, miejscówki, mamy bardzo ciekawą e, i urozmaiconą mapę, na której jest co robić. O, jest. Czy tu pójdziemy, czy tam pójdziemy. Tu mamy, z jednej strony mamy góry, mamy piękne widoki, z drugiej strony mamy dola, doliny, mamy jakieś dorzecza, e, mamy bardzo fajny taki urozmaicony krajobraz. Ja już będę wam pokazywał oczywiście na przebitkach z mojej wyprawy, jak to wszystko sobie odkrywałem. Więc, o, jeszcze coś mamy, jeszcze coś mnie atakuje. Jeszcze coś mnie atakuje. Dobra, weźmy sobie kuszę. Co mnie atakuje? Chyba wilka słyszę, ale nie widzę wilcy. Nie, czy już nic, tylko chyba muzyczka się za późno włączyła. E, wracając do tematu. Mamy moczary, mamy lasy, mamy góry, mamy e, wszystko tak naprawdę. Gdzie, w którą stronę pójdziemy, to tak naprawdę wszystko zależy od nas, ale moim zdaniem mapa jest zrobiona bardzo klimatycznie. Mamy bardzo dużo opuszczonych miejscówek, co jest nowością, która na poprzedniej mapie w Dolinie nie występowała w ogóle. To też mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, dlatego że Mm, moim zdaniem jest to jakieś, jest to jakieś takie mocne wprowadzenie do tego, jak mogłaby się historia potoczyć na tej mapie, fabularna oczywiście, bo to, że raz na jakiś czas znajdujemy właśnie jakieś opuszczone miejsca, czy to kopalnie, czy to jakieś domy, czy to jakieś warsztaty rzemieślnicze, cokolwiek, to moim zdaniem musi coś znaczyć. Chyba że po prostu jest to zrobione w formie takiego dodatkowego miejsca, że a, możemy sobie wejść, możemy sobie to zwiedzić, ewentualnie jakieś dodatkowe przedmioty z tego tytułu dostaniemy. E, no bo tak też oczywiście może być. Ja nie mówię, że to wszystko musi mieć jakiś głębszy sens, natomiast fajnie, jeżeli rzeczywiście ten sens gdzieś tam byłby. Ale warto jest zwiedzać takie miejsca, ponieważ bardzo często w takim, w takich miejscach właśnie, czy to opuszczonych domach, czy opuszczonych kopalniach, możemy spotkać skrzynie, w których jest, jest srebro, w których jest, w których są jakieś dodatkowe przedmioty, co, no tak jak widzicie, mam żelazną kuszę, gdzie tak naprawdę nawet nie mam jeszcze nic zrobionego. Mam jeden domek jako taką lokację startową. Trochę pobudowałem, trochę pobudowałem tych dodatkowych przedmiotów z nowego, z nowego patcha. No i tak naprawdę to jest wszystko. O, właśnie skończyła mi się mapa. Gdzie ja jestem w tym momencie? Właśnie, czekajcie, zmienię sobie tylko ten. Ok, doszliśmy na maksymalną północ, więc idziemy teraz na południe, taki trochę południowy zachód. Skręcimy sobie gdzieś w tamtą stronę, w okolicy Kloniki. No, mam już wersję polskojęzyczną, przełączyłem sobie, jesteśmy już tak naprawdę po premierze. Samą wycieczkę jeszcze robiłem przed premierą Oxbowa, natomiast teraz chodzę z wami już po samej, po samej premierze, czyli po siódmego grudnia. Niestety zabrakło mi czasu, żeby wcześniej zmontować dla was materiał. Niestety grudzień rządzi się swoimi prawami, a w grudniu zawsze jest dużo do roboty. Dobra, chyba teraz będę szedł dobrze, bo znowu mnie wywaliło. Znowu mi się zresetowała mapa. <clears throat> No, także wracając do samych tych e, miejsc. Mamy, przynajmniej moim zdaniem, ja szukam zawsze takiego trochę drugiego dna, ale mamy bardzo dużo nawiązań do, e, do religii, mamy bardzo dużo nawiązań do innych tytułów. E, nawet teraz wrzucę wam, e, wrzucę wam taką krótką przebitkę z moczar, które znajdują się mniej więcej na środku mapy. E, jak zobaczyłem to drzewo, które pewnie teraz wam się wyświetla na materiale, to pierwsza moja myśl to było z drzewo wisielców z Wiedźmina trzeciego. Na samym początku gry tak naprawdę to drzewo, to drzewo, które widzimy. No od razu miałem taki flashback z gry właśnie Wiedźmina. Nie wiem, czy to jest moje po prostu takie Czekajcie chwilkę. Dobra. Nie wiem, czy to jest po prostu taki, mm, takie moje przemyślenie, może mi się tak po prostu wydaje, a może rzeczywiście gdzieś tam twórcy chcieli właśnie nawiązać, nawiązać troszkę do, do Wiedźmina trzeciego. Fajnie by było taki mały easter egg, taki smaczek, ale no wiadomo, że takie drzewa często występują. Troszkę też, troszkę też to drzewo przypominało drzewa, te takie specjalne drzewa wiary chyba, czy jak tam się to nazywało, z The Foresta. Też tak trochę to wyglądało. Dobra, siekierka w dłoń. Jeszcze raz. Wilców to jest jak zawsze dużo, ale to dobrze, bo jak już się człowiek skupi na takiej grze, o i chata myśliwska, drugi poziom. Jak się człowiek skupi już na takiej grze normalnej, to przynajmniej będzie wiadomo, gdzie chodzić sobie polować. Więc wracając do samej mapy, jest masa miejsc, w których możemy się zbudować. A te eventy, które w międzyczasie gdzieś tam właśnie jesteśmy w stanie spotkać, to też podsycają naszą taką chęć eksploracji. Dalej chcemy, dalej chcemy to zwiedzać, dalej chcemy to wszystko odkrywać, no bo z każdą tak naprawdę rzeczą, z każdym tak naprawdę miejscem jest, jest tego coraz więcej i to jest, to jest fajne. Ja już mam taki mniej więcej pomysł. No gdzie jest ta świnia? Mam już taki pomysł mniej więcej, gdzie będę chciał, żeby moja wioska się znajdowała. No oczywiście może się to jeszcze zmienić, bo na początku wiadomym jest to, że nie będziemy aż tak skupiali się na, na budowie. Będziemy chcieli odkryć to, co ta mapa będzie nam miała do zaoferowania. Mówię wam szczerze, zwiedzajcie, chodźcie, sprawdzajcie, bo jest to całkowita, całkowite przeciwieństwo poprzedniej rozgrywki. Jeżeli graliście w Dolinie, jeżeli spędziliście tam masę czasu, a ja nakręciłem prawie dwieście godzin na liczniku w samej, w samym, w samej Dolinie, to odkrywanie czegoś nowego będzie bardzo, bardzo fajną rzeczą. Będzie takim nowym doświadczeniem, które na pewno warto, warto się poddać, bo gramy w tą samą grę. No, tak naprawdę trzeba przyznać, że to jest ta sama gra, to co graliśmy wcześniej. Oczywiście możemy grać teraz ze znajomymi, więc mamy dodatkowo e, możliwość poszerzenia tych, e, poszerzenia tych wrażeń. No i oczywiście wiadomym jest to, że e, w grupie z fajnych osób, z którymi dobrze nam się gra i rozmawia zawsze, e, zawsze spędza się lepiej czas. Dodatkowo właśnie, jeżeli lubicie tą grę, lubicie ten tytuł, tą eksplorację, tą budowę, no to właśnie od nowa jesteście w stanie sobie w to wszystko wejść, zobaczyć, jak to, jak to działa. I nie bójcie się tego. Nie budujcie sobie od razu na samym początku masę domków i tak dalej. Skupcie się też właśnie na samej tej przyjemności z odkrywania tej mapy, bo to jest dobre stwierdzenie. Przyjemność z odkrywania tej mapy. Jest masa rzeczy, które warto zobaczyć i, i to jest właśnie bardzo fajne, bo na każdym kroku możemy spotkać coś nowego, czego wcześniej nie było. Czy to tak jak na przykład tutaj mamy, nie, tutaj jest rzeczywiście miejscowość, bo jesteśmy przy Klonice, ale mm, mamy obóz y, drwali i widać właśnie, że ci drwale pracują. Że to nie jest tylko tak, że mamy gdzieś tam postawione dwa, e, trzy pniaki, na których tniemy sobie drewno. Nie, rzeczywiście to jest fajny, duży obóz. Widać, że rzeczywiście te drzewa są pocięte, są naruszone e, i na każdym kroku jesteśmy w stanie tak naprawdę znaleźć sobie takie smaczki, bo e, to jest właśnie kwintesencja tej nowej mapy. Twórcy musieli, na pewno musieli skorzystać z feedbacku od nas, musieli posłuchać się, albo po prostu osoba, która projektowała tą mapę, trafiła w dziesiątkę, bo to ile tak naprawdę tego jest w porównaniu z tym, co było, to jest naprawdę duży przeskok. W pewnym momencie w Dolinie już jak grałem po tych e, kilkudziesięciu godzinach, to już miałem takie, mm, ja już widziałem wszystko, już więcej tak naprawdę zobaczyć nie mogę. Skupię się teraz na czymś innym, bo mapę już tak naprawdę odkryłem całą. E, ja wam bardzo tak nie pokazywałem e, w zeszłym, w zeszłej serii tego odkrywania. Tyle co chodziliśmy, tyle co zwiedzaliśmy, ale, ale nieporównywalnie więcej tego mamy w tym momencie. Możemy na każdym kroku, o, no właśnie tak jak na przykład tutaj, na każdym kroku jesteśmy w stanie coś znaleźć fajnego. Czy to jakieś domki, czy to jakiś event, czy to, czy to bandytów, czy to tamto, czy to to. I moja rada, jak wchodzicie w takie miejsce, to nie wejdźcie na zasadzie, a dobra, czekajcie, szybko się rozejrzę, coś tu leży, nie, dobra, idę dalej. Sprawdzajcie te miejsca. Twórcy postarali się o to, żeby przedmioty były czasami gdzieś poukrywane, gdzieś pochowane. Zwracajcie na to mocną uwagę, bo jest, jest tego sporo. I czasami miejsca, w jakich te rzeczy się znajdują, mogłyby być troszkę irracjonalne, ale Satysfakcja, z jaką macie z odkrywania takiej rzeczy, na zasadzie byłem w jednej miejscu, miejscówce, nie będę wam mówił gdzie, po co i dlaczego, odkrywajcie sobie to sami. No i tak kątem oka zobaczyłem, <clears throat> o, tu chyba można wejść wyżej. No i tak spędziłem kilka minut kombinując, jak wdrapać się na e, zawaloną część tej, e, tej lokacji. A potem jak mi się udało tam wejść, e, okazało się, że tą oto kuszę żelazną, którą mam wyekwipowaną w tym momencie, można właśnie znaleźć w tej zawalonej części tej, tej lokacji. Dodatkowo tam jeszcze oczywiście w nagrodę dostaliśmy dwieście trzysta sztuk srebra, jest to też bardzo dużo. I chyba jakiś, chyba jakąś miksturkę z tego co pamiętam. Więc naprawdę warto poświęcić chwilę eksploracji, warto trochę mocniej wejść sobie w te lokacje, posprawdzać, poszukać. Ja wam podkreślam jeszcze raz, ja robiłem to w wersji beta, gdzie pewnie nie wszystkie jeszcze takie rzeczy były, były pododawane, a w tym momencie jak jesteśmy już w pełno, pełnej wersji i na pewno jest tego znacznie więcej niż w zamkniętej becie, warto, warto usiąść sobie chwilkę. Poza tym sama przyjemność z eksploracji mapy jest na bardzo satysfakcjonującym poziomie. Słuchajcie, to chyba będzie na razie tyle. Następny odcinek będzie już w serii regularnej, gdzie zrobimy sobie nową postać, wejdziemy sobie do gry od początku i zobaczymy już w pełnej wersji opublikowanej, co nas ciekawego spotka. Mam nadzieję, że troszkę ta fabuła będzie mocniej rozwinięta. Nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem. Na razie, tak jak mówię, bardziej skupiłem się na tym, żebyście mogli sobie to zobaczyć, żebyście mogli posłuchać tego, co mam wam do powiedzenia. Słuchajcie, to tyle. Żegnam się z wami i to jest ostatnie nagranie z wersji zamkniętej. Następne już będzie z wersji dostępnej na serwerach live. Dziękuję wam bardzo, że poświęciliście mi czas. Pamiętajcie oczywiście o ocenieniu odcinka, zostawieniu subskrypcji na kanale i komentarza pod tym materiałem. Dzięki jeszcze raz i widzimy się w następnym filmie. Hej!